Że partner jak chce mnie obrócić, to sygnalizuje mi to.
To ja sobie przygotowuję sobie rękę i wyprowadzam moją prawą ręką i zbieram partnerkę. Oczywiście zasada ręka dla partnerki, ręka dla partnerki i cały czas obowiązuje. Nie, że ja gdzieś tutaj, o zawsze <laughs> takie przypadki, tylko cały czas myślę o tym, że to jest partnerki ręka, nie daję jej jakoś bardzo nisko, czyli hops, mam ją na wysokości gdzieś powiedzmy oczu i wchodzimy sobie do podstawowego.
Ojej, ojej, oj.
Spróbujemy do muzyki. Dzisiaj będziemy sobie tak podgłaśniać tutaj. Idzie.
Ja chciałam tylko jeszcze jedną rzecz przypomnieć. Oczywiście nas też cały czas obowiązuje zasada krótkiego łokcia. Jak idziemy w obrót, cały czas ten łokieć nigdzie nie prostujemy, nie oddajemy. Skończyłam, więc możesz dać głośny.
<laughs> Idę. O! I podstawowy. Widzicie, dotykamy spokojnie. Jak chcę obrócić partnerkę, to po prostu przygotowuję hop, nie za daleko, żeby nie było sytuacji, że partnerka zostaje wyrzucona, jest tam hop, pyk, hop, bo jest niewygodnie. Krótsza ręka. Hops, pyk, hop.